No siema, dzisiaj zagramcy w Bedwarsy. Jeżeli Wam się film spodoba, możecie mnie wesprzeć z pod tym filmem, lajka. Like dzisiaj gramy na moim gmie Plusie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. I mam oczywiście nadzieję, że uda się wygrać. Więc szybko zbieramy to, co najpotrzebniejsze. I lecimy na przeciwniku. Oczywiście. Tutaj się ciągle idzie to miejsce mojego łóżka. I tam się budują. To się przebryduje do różowego w takim razie. wszyscy jacyś poceni dzisiaj na tym serwie. Dobra, zabił mnie. Tu wszyscy jacyś po poceni. Co się dzieje? Jakie pacjenty dzisiaj grają, masakra zaraz no, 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 no. Dobra spadaj Dobra o patrz. To już jest czerwony, już tam jest, patrz. <grywy> Sam się zabił, dobra, nie ważne. To było. Seven to 7 hours later look no szybko wewnętrz. Wewnętrz. Dobra, spadł. No i super. No to ja w takim razie zapraszam was na drugą gierkę. No to lecimy. Dobra, kolejna gierka już się zaczęła. Pojemy sobie oczywiście wszystko, co najpotrzebniejsze. Dobra. Lecimy obudować beda i lecimy za na przeciwnika. Patrz.

Dobra. No nic on próbuje. A on wyszed, patrzcie wyszed. Co za ja aparat za widok teraz. Nie wyszło moje nie I've no shame, I really I mean yeah. To see if I believe To see if I believe They're looking up to me They want the best of me now Best of me now Best of me now Best of me now. They want the best of me now Best of me now Best of me now Best of me now. is going to explain the jump huh? To God, man. I'ma make it soon. Silence all the haters as I see us making moves. Okay. I do what I want, so I got nothing approved. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused. My mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion. You're not just chosen. It takes devotion. Two statements blows, man. Never stop, never stop. Because you gotta want it all uh. When you finally get that call You get ready, take it we Need a handout uh. I already stand out uh. No! Mm. <laughs> to a now uh. Ready to expand now uh. You don't have a chance now uh. Cause we're in demand now uh. Make it by the grand now uh. best of me now best of me now best of me now best of me now okay you <laughs> Dobra, to drugą kierkę udało się wygrać więc lecimy już szybko na kolejną kiereczkę Już jesteśmy nawet na mapie, na to To ta sama po Jeszcze raz Dobra, jesteśmy wreszcie na innej mapie No i bardzo fajnie przynajmniej ja chciał Was poinformować, że za niedługo na moim kanale pojawi się ASMR z bezgłosów. Prawdopodobnie nie jestem jeszcze pewny, kiedy się pojawi, ale mam takie plany, żeby w ciągu miesiąca może się pojawiło. I mam nadzieję, że zmotywujecie mnie, oczywiście, tym, że w sensie zostawię łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli będzie 7 łapek w górę, to obiecuję, że w ciągu miesiąca się pojawi ASMR. Naprawdę, przysięgam. możeżesz Aha dobro spad spad No i super ja się przykryję jeszcze do kolejnego chemic Jeszcze do pierwszego nie ma.

And I pray I day If I want it then I get it Hey dad, I regret it Push myself to the limit If I play it then I win it I just stay for today For a minute I will stay I just visit, I have no shame I admit it I can't find me To see if I'm see, To see if I'm ugly They're looking up to me They want the best

Best of me now, best of me <laughs> Ah, i <serio, poco> <laughs> Dobra, dziękuję Wam za obejrzenie. Jeżeli Wam się spodobało, pamiętajcie o łapce w górę. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia i cześć.